Czy warto jeść jajka? Niewątpliwie są źródłem cennych składników odżywczych, takich jak witaminy A, E, D, K, B dwa, B pięć, B dwanaście oraz minerały między innymi takie jak fosfor, potas, sód, wapń, żelazo, magnez, miedź, cynk, selen. Mają też dużą ilość białka, o którą ludzie tak bardzo zabiegają. Wydawać by się mogło zatem, że jest to produkt wręcz idealny. Tylko jak zwykle jest pewne ale. I to bardzo ważne ale. Bo w większości ludzi wydaje się, że jajka faktycznie mają bardzo dużą ilość składników odżywczych i faktycznie, tak jak powiedziałem przed chwilą, jest ich tam sporo, ale te dane dotyczą jajek, które są surowe. Natomiast my surowych jajek raczej nie jemy. Robimy z nich jajecznicę, robimy jakieś jajko na twardo, na miękko, czy dodajemy też do czegoś innego w gotowaniu, więc raczej tych jajek na surowo nie jemy. W związku z tym podczas obróbki termicznej zarówno minerały, jak i witaminy i masa innych składników zostaje uszkodzona lub całkowicie zniszczona, co oznacza, że jajka mogą być znacznie mniej przydatne niż początkowo mogło się nam to wydawać. A co z białkiem? Z białkiem też jest pewien problem, ponieważ ono oczywiście jest świetnym budulcem, ale do momentu, w którym nie zostanie ścięte podczas również obróbki termicznej. W momencie, kiedy zetniesz białko jajka, staje się ono niemal nie do strawienia dla naszego układu pokarmowego. Większość takiego białka stanowi odpad, a znaczna mniejsza część będzie wykorzystana. Taki odpad w postaci niewykorzystanego białka będzie stanowić duży problem dla naszego zdrowia, dlatego że nasze ciało nie jest w stanie wydalić wszystkich złogów na zewnątrz, ponieważ no, jesteśmy już mocno zdegenerowani przez ostatnie lata naszego stylu życia. Dlatego białko zaczyna się odkładać w różnych miejscach ciała, zaczyna tam gnić. No i niestety staje się też świetną pożywką dla szkodliwych patogenów, które mają okazję do rozwijania się, do produkowania jeszcze większych toksyn, no i w ten sposób szkodzi to nam jeszcze bardziej, czyli białko, które nie zostało wykorzystane, ponieważ zostało ścięte, więc jest bezużyteczne, stanowi duży problem, który jakby tworzy pewnego rodzaju łańcuch zdarzeń jeszcze bardziej negatywnych dla nas. Dobrym przykładem tego, co teraz powiedziałem, są osoby, które trenują na siłowni. Są to osoby właśnie, które spożywają dużą ilość białka, nie tylko z jajek, ale też z różnych innych źródeł. I możecie zauważyć, w jaki sposób wygląda ich skóra. Nie chodzi mi teraz o samą twarz, ale też o ramiona, dekolt czy plecy. Jak się przyjrzycie, to bardzo wiele osób na siłowni ma mocne wypryski. Ich skóra wygląda naprawdę fatalnie, a to jest jeden z objawów rozwoju patogenów w organizmie i to jest jeden z objawów przebiałkowania naszego ciała. I teraz nie mówię o tym, że białko zostało zużyte przez nasz organizm, wykorzystane, tylko właśnie mówię o tych odpadach. Większość białka, które zjadamy w postaci przetworzonej termicznie, jest właśnie odpadem i nasze ciało jest, powiedzmy w ten sposób, przebiałkowane, czyli ma mnóstwo zbędnego białka, które nie zostało wydalone, nie zostało też wykorzystane przez nasze ciało, tylko gdzieś sobie dryfuje, gdzieś się osadzi i to tworzy bardzo duży problem. Oczywiście problem nie tylko ze skórą, ale również z wątrobą, z trzustką, z nadnerczami, z jelitami. No i mogę tutaj wymieniać jeszcze całą masę różnego rodzaju chorób, Ale chyba to nie ma sensu, po prostu jest to szkodliwe. Czy to wszystko? Czy jeżeli postawisz na surowe jajka, to problem całkowicie zniknie? Niestety nie. Pomijając sam fakt, że istnieje duże ryzyko zakażenia się różnego rodzaju bakteriami przez to, że jajko nie zostało poddane obróbce termicznej, salmonella, ale to nie jest jedyna bakteria, którą możesz się zarazić, to tak naprawdę dużym problemem jest też to, że dzisiejsze jajka to nie są jajka, które były kiedyś. To też nie są jajka, które możesz też dostać dzisiaj od jakiejś gospodyni, która sobie hoduje swoje kury. Większość jajek, które kupujemy, kupujemy jajka sklepowe, tak? Mało kto kupuje swojskie jajka, gdzie kury faktycznie sobie gdzieś żyły i jadły trawkę i robaczki. Większość jajek kupujemy w sklepie, a te jajka są wręcz przesiąknięte antybiotykami, sterydami, szczepionkami i całą masą innej chemii, włącznie z tym, że kury są odżywiane paszą G M O. Czyli to jajko jest taka skarbnica nie tylko substancji odżywczych, ale też jeszcze niezłej chemii, która raczej nie będzie nam służyła. Ja wiem oczywiście, że wiecie, w dzisiejszych czasach wszystko jest toksyczne, tylko teraz trzeba zwrócić uwagę na to, co jest w tym wszystkim bardziej szkodliwe. Jajka nie posiadają błonnika, zatem nie są w stanie się wybronić tak bardzo jak owoce i warzywa, które ten błonnik posiadają. W związku z tym wszystkie te pestycydy czy herbicydy zawarte w nich są w stanie się w dużo łatwiejszy sposób wydostać. Natomiast jeżeli chodzi o produkty zwierzęce, czyli te, które są nafaszerowane innym rodzajem chemii, tutaj już tego błonnika nie mamy, zatem proces trawienia trwa znacznie dłużej. Te substancje chemiczne mają więcej czasu na to, żeby się wchłaniać do naszego organizmu. Błonnik nie pomaga, bo go nie ma. Jeżeli chodzi również o surowe jajka, to tutaj nie ma większego znaczenia, czy one są surowe, czy poddane obróbce termicznej. Szkodliwe patogeny i tak będą się nimi świetnie odżywiały. Dlatego jeżeli cierpisz na takie choroby jak SIBO, wszelkiego rodzaju choroby autoimmunologiczne, nowotwory, różnego rodzaju choroby skóry i tym podobne, to sugerowałbym wyeliminować jajka z diety. Ewentualnie, jeżeli tak bardzo nie chcesz ich eliminować, bo je uwielbiasz, to przynajmniej znacząco je ogranicz. Jeżeli uważasz, że jesteś osobą zdrową albo nie zależy Ci na tym zdrowiu, no to oczywiście możesz te jajka jeść. Ja oczywiście nikomu nie zabraniam jedzenia jajek, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Ja tylko staram się Wam przedstawić, jakie ewentualnie mogą być konsekwencje jedzenia jajek. Każdy dokonuje swojego wyboru. Chce jeść lub nie chce jeść, ale musicie wiedzieć jedno, że jajka to nie jest taki wspaniały produkt, jak się próbuje nam wmówić od wielu, wielu lat i każdy broni tych jajek, jakby od tego jego życie wręcz zależało, a doświadczyłem tego już pod wieloma filmami w sekcji komentarzy, dlatego wiem, jak czasami ludzie reagują na to, że powiem cokolwiek złego na temat jajek. Ja sobie tego nie wymyśliłem, to są fakty, ok? Możecie sobie też poszukać informacji, jeżeli Was ten temat bardziej interesuje, znajdziecie je. Jeżeli chcecie faktycznie dbać o swoje zdrowie, albo jeżeli już macie problemy zdrowotne, między innymi te, które wymieniłem wcześniej, to koniecznie tutaj będzie trzeba niestety odstawić y, chociażby jajka, ale też nabiał, mięso i inne produkty, które mogą nam zaostrzać objawy chorobowe. To tyle z mojej strony. Jeżeli filmik się podobał, to koniecznie podziel się nim z innymi. Cześć!